Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, a dzisiaj nagrywamy test. Test i unboxing podkładki Carbon pięćset. Co jest ważne, ta podkładka ma cenę tu. Co sądzisz o tej cenie? Muszę powiedzieć, że no taka normalna cena moim zdaniem, jak na podkładki X X L, czy X L po prostu. Jest to Genesis, czyli najpiękniejsza marka. Wybrałem Carbona pięćset, mimo że była jeszcze edycja Genesisowych podkładek z pistoletami. Teraz najprawdopodobniej wam się wyświetla. I z World of Warships też wam się prawdopodobnie wyświetla. A my nagrywamy ten film za pomocą lampy, która była na poprzednim albo przed, przed poprzednim filmie, lampy L E D. Lampy L E D, która jak widzicie fajnie oświetla i teraz nawet wam pokażę. Fajnie. O, nawet macie odbicie. O, widzicie? Fajnie to podświetla, a nawet nakieruję na to. Ło! No i dobra, jakoś to wygląda. Wiadomo, w-, teraz no to nie wygląda to jakoś tutaj super spektakularnie. Eee, ale w no, wieczorem, jak będą live z kamerką, kiedyś taki czas będzie. Obiecuję. I tutaj mam mały problem, bo są to trytitki. Trytitki. Zaraz wracam, muszę iść po nożyk. Dobra, już jestem. Nie wiem, czy to przetnie w ogóle. Ty, no i puściła i tam sobie zdejmiemy już w ten sposób. Chociaż nawet nie musimy. Tak wygląda pudełko. I uwaga, od góry. Tasiemki powinny być, ale nie ma. I uwaga! Ciągamy. O cholera, nigdy nie miałem do czynienia z taką podkładką. Nie! No i dupa, i upadła na ziemię. I już jest w sierści. Kurde. To się, to się da naprawić, to się da naprawić. Patrzcie, jak to wygląda, jak się wyciągnie. O Boże. Widzowie, to jestem ja, a to jest kocyk. Matko jedyna.
I się to zmieści tu, Boże! Ale monstrum! Lecimy. Zakładamy. Teraz macie tutaj niby bałagan, ale już zakładamy tą oto podkładkę i będzie to cięż-, ciężkie zadanie. Trochę. Więc sprzątnę tu i widzimy się za sekund dziesięć. Dobra, jakoś to ogarnąłem. Teraz przestawmy te rzeczy. Jakoś to trzeba zrobić. Dobra, lampy nie ma, tu jest. I już, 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 no, no. Krypton pięćset pięćdziesiąt. Stara podkładka to Fury i patrzcie, jak ona jest już no brzydka, ale dobrze służyła przynajmniej. Uwaga! Muszę sobie jakoś teraz poradzić. Takiej perspektywy to mnie jeszcze nie było. Okej. Teraz wam mogę pokazać faktycznie, jaki to jest monstrum. Jest ogromna, jest dobra, ale to dobrze. Miała być ogromna. Okej, dobra. Pierwsze założenie podkładki. Mam to. Ło Boże, ło Boże. Wszystko się psuje. To muszę sobie na chwilę was odłożyć. I uwaga. Wow, wow. Jeszcze raz. Wow. Jeju. Na razie odłożę. Takiego efektu się nie spodziewałem. Pięknie. Swoją drogą nigdy takiego porządku jeszcze nie miałem na biurku. Teraz testy. Chodzi ładnie, bo wiadomo, to jest Krypton pięćset pięćdziesiąt. Fajnie chodzi. Nie, fajnie, fajnie muszę powiedzieć. Tu jest to logo Genesis. W takim jakby lawie, ogniu. Tu jest klawiaturka. Świetnie leży. Monitorek. Nigdy jeszcze w ogóle takiego porządku na biurku nie miałem. Wow. No muszę powiedzieć, jestem pod wielkim wrażeniem. Teraz sobie sprawdzę. Nie, bardzo dobrze chodzi, muszę powiedzieć. Tu jest lampa. Bardzo dobrze chodzi. Bardzo dobrze chodzi. Bardzo mi się podoba ta oto podkładka od Genesis. Matko jedyna. Przejdźmy do podsumowania. Widzowie, jak ja jestem fest, ale to fest zadowolony, to wy nie wiecie. Wow. Jest to po prostu dziesięć na dziesięć. Piękna jest ta podkładka. Jestem w szoku.
Jestem po prostu w szoku. Całe prawie biurko zajęła mi ta podkładka. Jeju. Dajcie mi tego więcej. Matko jedyna, dziękuję za dzisiejsze obejrzenie dzisiejszego filmiku, ale jest to po prostu cud. Jak, jaki dzisiaj sprzęt zajebisty, że tak brzydko powiem, kupiłem. Jestem tak zadowolony z tego, co dzisiaj kupiłem, że wy nie wiecie. Polecam wam tą podkładkę za tą cenę. Bierzcie ją. Piękna jest. Kocham ją. Będzie grane w Valoranta albo inne gry. Siema, dzięki.